Cześć, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. W tym odcinku omówimy sobie sezon trzeci. Sezon trzeci, który nadchodzi 1 października. Jest to oficjalna już data premiery. I czego możemy się spodziewać? Aha, i nie będzie, tutaj jest 20 września, w momencie kiedy to nagrywam, czyli kończymy drugi sezon, nie ma żadnej przerwy, tak jak to było pomiędzy pierwszym a drugim sezonem, tylko wchodzi aktualizacja i rozpoczynamy sezon trzeci Meltdown. I teraz tak, czego możemy się spodziewać? Nowej legendy crypto. Był on teasowany od dłuższego czasu, bardzo fajnie to robili, bo zrobili duży szum wokół tej legendy. Nowy battlepass, 100 ponad ekskluzywnych itemów, nowa broń Charge Rifle i system rankingowy seria druga, w którym jest sporo tych zmian. Oczywiście pewnie jeszcze będą jakieś spore zmiany na mapie. Seria druga kolejki rankingowej. Przejdźmy sobie do omówienia, ale najpierw statystyki. Na 10 września są to statystyki. Ile procent graczy jest w jakiej lidze. I teraz tak, to jest z uwzględnieniem graczy, którzy rozegrali minimum 5 godzin. No i tu można było się spodziewać, że w brązie raczej będzie mało, bo tam wystarczyło grać. Wejścia do gry były darmowe. Tutaj ten srebro, złoto będzie najwyżej, a łowca Apex jest najmniejszy procent graczy, no tylko 0,2%. Także mało graczy tutaj doszło do końca. I tak, nagrody. Co dostaniemy za sezon drugi? Każdy dostanie odznaki, w zależności w jakiej lidze się znalazł. Talizmany i do broni oraz talizmany do broni dostaną wszyscy powyżej golda. A ślady nurkowania dostanie Diament i Predator. Wszystkie linki podam tam w opisie, zarówno do tego omówienia, jak i do tych nagród. Tutaj system rankingowy trochę średnio dobierał. Znaczy, tutaj piszą, że czasami zdarzało się tak, że łowcy Apex grali z graczami z platyny, czyli to było dwie rangi różnicy, to było dosyć sporo i że teraz to usprawnią. No nie wiem, zobaczymy. Myślę, że tego się tak za bardzo nie da usprawnić, bo jeśli gracze z Predatora chcą grać z graczami z Predatora, to będą musieli sobie trochę poczekać w kolejce po prostu.
To te nagrody i seria druga. Co pozostaje bez zmian? Trzeba mieć minimum 10. poziom, żeby wejść do gry rankingowej. Myślę, że to jest trochę mało. Myślałem, że zwiększą ten poziom, bo tutaj dla cheaterów jest bardzo szybko zdobywa się ten 10. poziom, więc dla cheaterów to nie jest jakaś przeszkoda. Chociaż cheaterów bardzo mało teraz widać. Myślę, że sobie z tym jakoś poradzili. Mam nadzieję, że to nie będzie problem, ten 10. poziom. I jeszcze się nie zmieni to, że grając ze znajomymi dobiera rangę według najlepszego w naszym lobby. Czyli powiedzmy, mamy diament, kolega ma golda, to będzie dobierało według naszej rangi, czyli diamentu, więc kolega będzie miał teoretycznie trochę ciężej, żeby grać z nami. Każdy spada o półtorej rangi w nowym sezonie. Dla przykładu, platyna 4 spada do srebra 2, łowcy spadają do platyny. Bardzo fajny ruch, nie trzeba nabijać tej rangi od początku, więc tutaj się cieszę. I mogliby w sumie też zostawić rangi, które są teraz, no ale gracze, którzy już nabili te najwyższe rangi, no nie będą, znaczy będą mogli grać dla gry i dla polepszania się, ale no nie będą mieć czego wbijać, że tak powiem. Punktacja. Tutaj spora zmiana, bo nie będziemy dostawać już po 1-2 punkty, tylko będą to 10, 15, 20 punktów. I tak dalej, i tak dalej, więc tu jest no spora zmiana, spora. Również wejście do gry. W brązie pozostaje darmowe. Szczerze było to 1, teraz jest 12, złoto 2, 3, 4, 5. No teraz, żeby wejść do gry w Apexie Predatory, trzeba będzie zdobyć 60 punktów. Nie wiadomo jeszcze, ile punktów będzie wymagane do przejścia wyżej. No ale to dowiemy się już z rozpoczęciem trzeciego sezonu. Tutaj najlepsza zmiana. Asysty również będą się liczyć i będzie mnożnik. Dlaczego to jest najlepsza zmiana? Oczywiście bijemy się z kimś, zadamy mu nawet 90% HP, ale kolega go dobija. No i my właściwie nie dostaniemy za to, nie dostawaliśmy za to nic. Teraz to się zmieni, bo asysty będą równoznaczne z zabójstwem. Będziemy mieć 5 sekund na zadanie obrażeń przeciwnikowi przed jego powaleniem i wtedy dostajemy asystę.
Więc tutaj wynagrodzi to granie drużynowe, a nie każdy chciał koniecznie tego killa zdobyć, żeby mieć dodatkowy punkt. Żeby mieć dodatkowy punkt po prostu. Dalej tak. Limit się nie zmieni. Można zdobyć tylko 5 punktów. Tylko właśnie nie wiem, czy to będzie 5 punktów za kile i 5 punktów za asystę, czy 5 punktów za kile i asystę razem. Tutaj napisali, że niewielu graczy udawało się przebić ten próg i dlatego tego nie zmieniają. No nie wiem, szczerze, <laughs> czy niewielu się udawało. No ale skoro tak piszą, oni mają statystyki, oni wiedzą, więc lepiej. Teraz tak, seria druga, jak to będzie wyglądało. Mnożnik jest tutaj. Powiedzmy, zajmujemy 13 miejsce, zdobywamy 3 kile, 3 asysty kile i zostajemy 0 punktów za samo miejsce, plus 3 kile i asysty mnożone przez 10, dostajemy 30 punktów. Powiedzmy, zostało 5 oddziałów, giniemy, dostajemy 30 RP już za samo miejsce, plus mamy te 5 kili powiedzmy, więc dostajemy 5 razy 15 i 75 punktów za kilo asysty, czyli 75 punktów za kilo asysty plus 30 RP za miejsce, 105 punktów i jesteśmy zadowoleni. Tutaj za pierwsze miejsce aż 100 punktów za samo miejsce, więc tutaj jest no sporo. Opłaca się wygrywać. <laughs> Dalej, coś co jeszcze tutaj piszą. Aha, w Apex Predator gracze nie będą znali swoich RP, tylko miejsce na świecie, które zajmują. Bardzo fajna zmiana, bo wcześniej, no właściwie jeszcze teraz, gracze mogą zobaczyć tylko swoje miejsce na zewnętrznych trackerach. Żeby ustawić tytuł streamka, top 15 na przykład świata. Teraz będą już to widzieli w grze. Nagrody będą takie same, tak jak za drugi sezon. I dalej, więc tego nie będę omawiał. Kary. Kary nie działały za bardzo. Tutaj myślę, że wszyscy o tym wiedzą. Gracze mogli sobie opuszczać gry, kiedy chcieli i nic im się nie działo. Teraz się to podobno zmieni, pracowali nad tym i kary będą działały zarówno w zwykłych kolejkach, jak i w rankingowych.
No tutaj już ludzie myślę, że nie będą wychodzić tak często, jakby to chcieli. I kiedy dostajemy karę? Kiedy gramy, wychodzimy z gry, kiedy nawet jesteśmy powaleni, wychodzimy z gry oraz kiedy nie żyjemy, ale członkowie drużyny mogą nas odrodzić. Powiedzmy, że podnieśli baner, no to w sumie liczy się, jako mogą nas odrodzić, więc teoretycznie musimy oglądać ten mecz do końca. I kary zaczynają się od 5 minut. Nie jest napisane, ile to będzie. 5 minut i mogą się wydłużyć aż do tygodnia. No to tutaj te kary tydzień na zwykłe kolejki trochę sporo. Opuszczenie przegranej również nie działało w poprzednim sezonie, ale teraz w trzecim sezonie ma się to zmienić i gracze nie będą otrzymywali kary punktów rankingowych, jeśli nasi sojusznicy wejdą z gry albo będą mieć jakieś problemy techniczne czy coś w tym stylu. Bardzo fajna zmiana i to się ceni. No i właściwie to co? To tyle z tego, co wiemy. Oczywiście dataminerzy odkryli tam więcej rzeczy, no ale takie oficjalne informacje to wszystkie. Mam nadzieję, że jesteście również zhypowani na ten trzeci sezon, tak jak ja. Bardzo czekam, nie mogę się już w sumie doczekać. Dziękuję za wysłuchanie i co? Miłego dzionka, trzymajcie się, cześć.